Hejka, z tej strony LEGOmanka i zapraszam Was na streszczenie finałowego odcinka czwartego sezonu polskiej edycji programu LEGO Masters. W dzisiejszym odcinku tradycyjnie zobaczymy, która drużyna co zbudowała, no i oczywiście poznamy zwycięzców tego sezonu. Także bez zbędnego gadania zaczynajmy. Tak jak na finał przystało, tradycyjnie każda z drużyn miała dwadzieścia cztery godziny na zbudowanie swojej popisowej budowli, dzięki której będzie mogła się wyróżnić pomiędzy innymi, no i zaprezentować wszystko to, co potrafią. Także po kolei, co komu udało się zbudować. Martyna i Marcin, jak widzicie, zaprezentowali nam takiego jelenia, który jest królem lasu, który dzięki swoim mocom, swojemu dotykowi w sumie, potrafił uzdrowić martwą część natury, no i przywrócić taki las z powrotem do życia. Bardzo masywna praca, jedna z dwóch właśnie masywnych prac. No i tu trzeba przyznać, jeleń wygląda niezwykle majestatycznie. No i tutaj samo otoczenie też jest bardzo fajnie wyrzeźbione. Kolejna para, czyli Grzesiek i Michał, e, zbudowali taką kurkową farmę e, naszego koguta, który w pierwszym odcinku latał e, baronem, takim samolotem. No i tutaj mamy kontynuację właśnie jego przygód na farmie, gdzie widzicie, jest ona e, mniejsza w porównaniu do poprzedniej pracy, ale pełna życia. Tak naprawdę w każdym zakamarku mamy jakąś zmechanizowaną część. Moją ulubioną są chyba literki Z latające nad tą dużą, śpiącą kurą. No ale sama farma właśnie przedstawia start rakiety. Tutaj można nawet zobaczyć płaczące kurki z boku, także no tak naprawdę im bardziej patrzymy, tym więcej szczegółów wyłapujemy. No i ostatnia praca, również masywna, Bartka i Piotrka, którzy wybudowali takiego robota rescue, jak widzicie na łapie tak ma napisane, który ratuje dzikie zwierzęta przed wybuchem albo erupcją wulkanu tutaj zaprezentowanego. Może nie jest to praca bogata w mechanizmy, bo ma tylko jeden tutaj właśnie ta lawa wylatująca z tej dziury. No ale tutaj trzeba przyznać, że zwierzęta są super wykonane. Mi się najbardziej podobają chyba te jelonki, które wskakują na łapę naszego robota. No i jestem pełna podziwu tego, że ten robot jest na tyle stabilny, że jak widzicie, on nie ma jakichś dodatkowych podpór, no i się trzyma. Także no wow. No ale jak w każdym finale, nieważne jakiego konkursu, wygrać może tylko jedna drużyna. Także trzecie miejsce na podium zajął duet Martyny i Marcina.
Drugie miejsce Grzesiek i Michał, natomiast naszymi wielkimi zwycięzcami okazali się Bartek i Piotrek za swojego robota Rescue. Także oficjalnie to oni zdobywają tytuł LEGO Masters czwartego sezonu, no i oczywiście nagrodę sto tysięcy złotych. W komentarzach dajcie mi znać, która praca Wam się najbardziej podobała. Ja muszę przyznać Wam szczerze, że jeśli chodzi o mechanizmy, to najbardziej mi się podobała właśnie e, kurza farma, ze względu na mnogość właśnie tych mechanizmów. No ale jeśli chodzi o całokształt, no to jednak tu się zgodzę z jury i, i uważam, że Robot Rescue jest super. No chociaż każda praca, trzeba przyznać, wyróżnia się po prostu na swój oryginalny sposób. Także to jest właśnie koniec naszej przygody z czwartym sezonem. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. No i do zobaczenia za rok przy omawianiu piątego sezonu. Także trzymajcie się. No i cześć.